Cześć, siema, z tej strony Pako Rabana. Dzisiaj się widzimy na W dziesięć. Tak, na W dziesięć. Powróciłem do tego serwera. Wznowiłem grę. No i teraz będę też na nim grał. Włączymy sobie film. Atak pająków. Horror. Taki śmieszny, ale na tym serwerze, jak ktoś pamięta, to jestem magiem. Skoń-, zakończyłem, no, przerwałem grę, z, mając level trzysta siedem, trzysta czterdziesty siódmy. No i się rozebrałem cały. No ale tydzień temu wróciłem. Gram. Jestem w tej gildii, co byłem przed przerwą. Też mam oficera. Pozdrowienia dla graczy. Zasadniczo my tu nie mamy za, co, za bardzo do pokazania. Taki króciutki odcineczek dzisiaj powinien być. O, ale się mi nazbierało tych owoców. Chyba sobie zrobię koktajl.
Co to za stwory?
Później. Mm, tak. No tutaj mam słabiutki poziom. No bo nie karmiłem go przecież.
Powiedzą wam, że to usterka techniczna, ale to kosmici odcięli nam telefon.
To jest... O, to jest ten. Mam go na pierwszym poziomie.
Mówicie sobie, oszalał i bredzi. Jest takie stare powiedzenie, choć jestem paranoikiem, ludzie mnie słuchają. A nagle odcinają nam prąd. Na pewno na dnie torby. Tam zawsze jest jedzenie.
Wczoraj mi się udało wrzucić salę rycerską na osiemnastkę.
Już mam.
Zbieram na dziewiętnastkę.
Cześć, Brucey.
O.
Brucey?
dwa sześćset. Ostatnio miałem łup. Ojej. sto trzydzieści, dałbym radę. Dobra. Os- Wczoraj rano miałem łup na jednego żołnierza trzy miliony kamienia. No oczywiście, że wziąłem.
Brucer? Dobry Boże.
Poszukajmy sobie łupu jakiegoś.
Jesteś tam?
No co, trzeba na tym serwerze wszystko praktycznie pozycję odbudowywać, bo jakoś w sierpniu zrobiłem przerwę.
Mój Boże. Wielki Boże. Szukam cię, piesku. Ciociu Gladys. Usunąłem kłaki.
Przerwę. Mm. No i troszeczkę spadłem w pozycji graczy. W twierdzy to chyba nawet nie wiem, bo pod koniec, przed przerwą to już trochę olałem twierdzę. Twierdza dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, no to może parę pozycji spadłem. Pozycja graczy, dużo spadłem, to nie powiem. No ale no, takie życie, co mogę powiedzieć. Wpiszemy sobie tak.
Ciociu Gladys.
Mm.
To nie jest kaktus.
No i dobra. Co my tu możemy... Dobra. Mm. Golda mam za mało, żeby rozdać. No dobra, no to... Idziemy sobie.
Mike?
Hemoridor. Pie-, po piętro jeden na dwadzieścia, dobra.
Sam? Mogę mówić z Mike'iem?
Zaczynamy.
Nie mogę mówić.
Tutaj dwusetny level. To nie będzie żadnych problemów.
Ale potężna. Poczekaj.
Rękawice, no niestety na szczęście nie potrzebujemy takich.
Potrzymaj.
Co się dzieje?
Dobra. Trollowe trio.
Po zbadaniu odnóża, które znalazłem podłoże, program wymierzył wzrok pająka.
O, piękny krycik. O.
Jakiego pająka? Dziura w piwnicy była
Zręczność, inteligencja.
Jaka dziura? Wyślij wymiary odnóża i zobaczymy.
Eee, siła, zręczność. Król.
To jest bardziej prawdopodobne, niestety. Co to do diabła? To moje paranoiczne myślenie
O, plus szesnaście. To by można nawet i założyć. Ale nie będę miał golda na wydobycie... No, na wydobycie kamienia, znaczy tych surowców. No dobra, no to może go później założymy, może się trafi coś innego.
O Boże. Więc to nie pająk jak Gladys? Może nie.
Smolun, czyli Spirol.
Była omotana w sieć? Tak, w wielką sieć. Mógł ją zaatakować samiec. A co to za różnica? Samce ptasznika uwagę samicy.
Oj, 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 oj. pięćdziesiąt dwa miliony.
Ofiary w kokonie do jej gniazda.
I to jest krycik.
Kobiety lubią śniadanie w łóżku. Może Gladys żyje.
Znów pająki. O właśnie. Atak pająków. Właśnie oglądamy. Bardzo ciekawy film. Polecam. To jest taki horror, komedia. dwadzieścia milionów. Zaczęliśmy ładnie. Boss orków. No, kurde, no. No. Pierścień plus osiemnaście. Trzeba by go założyć, tak powiem. Bez ork. osiemnaście milionów. dwadzieścia siedem i kończymy dwudziestką jedynką. Tak. Smok. Smoldurer. Dobra. No i tak właśnie zakładałem, że do dziesiątki upiorny jeździec, jeźdźcy, że do dziesiątki to powinniśmy dojść tak bez, chciałem powiedzieć bez problemu, ale to właśnie pierwszy bloczek. No to jest właśnie z magiem, tak jest. To jest kwestia tylko kryta. Plus jedenaście. Dobra, mamy dziesięć na dwadzieścia.
Dzięki. Zgłoś się, Pete.
Potwór z jeziora.
Dobra. Pokonamy, jeśli tego pokonamy teraz, to by było bardzo dobrze.
To ty, Sam? Coś się stało. Telefony nie działają.
A, tak w ogóle bardzo ładnie.
Weź wszystką rzecz i Ale po co nam?
Pod, pod odcinkami się pojawiają jakieś wyświetlenia. Mało, ale są. Mamy buty. Trzeba je założyć. Co mogę powiedzieć? Dobra, bierzemy ławeczkę. No i będzie level dzisiaj. Dobra. Wyposaż. Co my tu mieliśmy jeszcze?
trzydzieści zero sześć
Wyposaż.
i karabin, z którego strzelali Harvey Oswald.
Plus szesnaście.
Czemu my to mamy?
Tego nie. Tego też nie.
Lepiej iść na te parkury i zaorał pole, zamiast przychodzić tu żebrać.
A, jeszcze był ten, ale też nie, bo to... A, to miałem. Wyposaż. No i trzeba iść do Kowala. Pójdziemy sobie najpierw
Zamykam. Zawsze na coś narzekasz.
pierścieniem.
Możesz przyciszyć? Ogłuchłeś od tej telewizji. Prosiłem, żebyś przyciszył.
Użyjemy do butów.
Co mówisz?
To już sobie za surowce odzyskamy, bo mamy taką możliwość.
Bob?
Też za surowca.
Najpierw odeszła Emma, a teraz Sam robi porządki. Gorzej być nie może.
Dobra, i zobaczmy jak... O, już dziewiętnaście milionów. Nie jest to dużo, ale coś to zawsze jest. Dobra. Najważniejsze mamy na... Będą epiki do toalety.
Co się stało z twoim małżeństwem? Mąż mnie zdradzał. Próbowałem ci to dawno powiedzieć. Umiesz tego używać?
Ashley, Mike, jesteście gotowi? Zaraz, mamo. Ile pająków miał Joshua? Nie wiem, sto, może dwieście. Dwieście? Szybciej, czas ruszać.
Dobra.
Pająki Josha polują w nocy.
Trzy ulepszenia.
Wyjdą szukać pożywienia. Trzeba wszystkich ostrzec. Telefony odcięte. Ostrzeżemy ich przez radio. Kto uwierzy temu wariatowi?
Tu mamy cztery, tu mamy trzy. Tu trzy i jeszcze to sobie też może na trzy ulepszymy.
Co to było? Co u diabła?
Tak, starczy nam.
Co się dzieje do diabła? To Pete. Czeka, chodźmy.
No i dobra, i to by było na tyle z ulepszeń.
To chyba nie był Pete.
No tak. To sobie do góry podniesiemy.
Ja piórkuję. Wszyscy do auta. Szybko, Ashley.
Kamień sobie zostawimy też. Niech sobie będzie w plecaku.
Szybko.
Może mi się do trwanej przyda.
Uważaj, Sam.
Mm-hmm.
Na co czekasz? Jedź.
Próbujemy przeklikać sobie.
Habronattus orbus.
Może wbijemy level i wtedy pójdziemy jeszcze sobie na trochę do lochów. Mamy siedemdziesiąt dwa grzybki. Ostatnio sobie za stówkę kupiłem. Tu miałem pięćset grzybów. No ale no,
Czekajcie w aucie.
flaszek musiałem sobie poszukać.
Taksi. Mamo.
Smokogryfa wykupić. No i paru
Co robisz? Trzeba nadać ostrzeżenie. Tak nie można.
itemów poszukać.
Nie mam czasu. Jak to działa? Pomyśl, że to spisek rządowy przejmuje tę stację. Przyjaciele, nasze lokalne władze mają pilną wiadomość dla naszej społeczności.
Hmm.
Mówi szeryf Sam Parker.
Bardzo chętnie.
Mam ważne ogłoszenie. Włącz radio.
Nie lubię ławeczki przeklikiwać, ale no.
Plotki ani żaden z rabana. Jesteśmy w kryzysowym położeniu.
Wbijemy level.
Miasto zaatakowały potężne pająki.
To trochę nam łatwiej powinno pójść jeszcze w tych.
To brzmi jak szaleństwo, ale musicie mi uwierzyć.
W lochu.
Wszyscy powinni natychmiast się uzbroić. Powtarzam, potężne pająki zaatakowały miasto.
Hmm.
Powiedziała potężne pająki. To tylko audycja Harta.
Jest.
Potężne pająki? Co to za bzdura?
Dobra, milion sześćset.
Ale kosmitów łatwo ci uwierzyć. Czemu nic mi nie mówicie? Jak ja wyglądam?
Dobra, pako rabana. Za bardzo czatu gildyjnego nie pokazuję, ale to jest taka fajna sztuczka. Tu się da zwijać, rozwijać. Jakby ktoś nie wiedział, a raczej ktoś, wszyscy wiedzą. Dobra, dziewiętnaście milionów.
Muszę ostrzec Sam.
No i trzydzieści siedem procent od portalu mam.
Hałas mnie przyciągnie. Co mam zrobić?
Od gildyjnego trzydzieści osiem procent więcej. Dobra.
Mamo? Mike, wszystko dobrze?
O.
Nie możesz hałasować. Biegnie do ciebie wielka tarantula.
Czy damy radę? Tu mamy właśnie wojownika. Wojownik na mag z magiem sobie zawsze radzi. No ale tu ode mnie muszą czerwone bardzo dużo wyjść. Hmm, chyba trafiliśmy na bloka konkretnego. Dobra, przeklikamy go.
Mieszkańcy miasta, zbierzcie się w centrum handlowym.
Jak go pokonamy, to pokażemy walkę. <laughs>
Powtarzam. W centrum handlowym.
Mm, ojej, oj.
Dlaczego tam?
Uuu,
Betonowe ściany, stalowe drzwi.
Dobra, zobaczmy sobie tą walkę. Poszedłby jakiś pięćdziesiąt milionów, to z gościa by nie było co zbierać. Odparty? Nie rozumiem tego. Jasna cholera. Kurde.
Szybciej.
Mogłem jednak tamtego nie zakładać.
Ma jeszcze cztery raty do spłacenia.
No, no niestety. Wszystkiego się nie przewidzi.
Idzie tutaj. Ruszaj.
Kości trzeba sobie trochę porozciągać. Skończymy odcineczek. I wskakuję na rowerek i jadę się, jadę się przejechać troszeczkę. No pewnie wyposaż, no. osiemnaście milionów, ale dobra. Także będzie teraz... Właśnie to jest ten problem, kurde. Nie. Nie wydam dziesięciu grzybów. Po prostu poczekam do jutra i jutro z... zrobię tą podmiankę. Nie mogę wydać grzybów, bo... Ur-, urój tego dziada wala, dobra. Trafiliśmy znów na wojownika i to chyba by był na tyle. Tutaj już nawet choćbyśmy zrobili tą podmiankę, to szczerze nic by to nam nie dało. Mhm. Nic to nam nie da. No, tutaj nie mamy szans bez... Ale w sumie spróbujemy. To jest mag na maga. To siła krytów będzie i może...
Można jeszcze kawy? Dolej sobie.
Dobra, ostatnia próba na tej.
Wspaniały ten burger ze strusia. Dziękuję. Mały tu dziś ruch. Zawsze jest mały. Za nic nie uwierzę, że ten potwór jest z ziemi. Dobra. To są pająki z Marsa. Zadowolony? Nie.
Będę płakał. Te dźwi-, dziwne dźwięki, co słychać właśnie, to jest dźwięk, jak się pająki śmieją.
Bardzo ciekawy film do obejrzenia, polecam.
To inwazja. Mówiłem, że to inwazja.
To jest bardziej
Wszyscy do centrum handlowego.
ten gatunek, bardziej komedia niż horror.
Zbierzcie się jak najszybciej w centrum handlowym.
Dobra. Gadam, gadam. A same lochy się nie będą robić przecież.
Aaron nas nie atakuje.
Ork na wilczku. trzysta dwudziesty ósmy. My tu mamy... Mm. Ale nas potraktował krytem. Co za...
Jak im zbudujesz, to w końcu przyjdą.
marna szansa. No właśnie, o tym mówiłem. Bardziej szansa mamy z sutenerem Petry.
Zgromadź wszystkich w środku i zamknij bramę.
Bo jest magiem.
Karabin osłona? To najdziwniejszy dzień mego życia.
Kurczę. Drugi przycisk od myszki nacisnąłem.
Obejrzyj się.
Nie mamy szans jednak. Jest zbyt potężny. trzynaście. Z tym dziadem też nie mamy szans.
Jak zamknąć bramę? Kluczem masz go? Tak, pośpiesz się. Tylna brama. Damska toaleta. Szybciej. Przez ciebie się denerwuję. Przeze mnie daj mi to. A ten z napisem przednia brama? Właśnie to ten.
No chyba to będzie koniec. Zaraz zakończymy odcinek. Po prostu
Mamo, pośpiesz się, proszę. Mamo, szybciej. Pośpiesz się.
fajnie. Fajnie by było, jakby ten nam wszedł.
Nic ci nie jest?
Ale nie mamy szans.
Co to właściwie jest? Pająk, chłopie. Chris?
No i trafiliśmy po prostu no, na bloki.
Trzyma tylko na jak długo.
Drzwi zabezpieczone. Nie słyszałem hałasu. Może ta brama wytrzyma. Trzeba tam iść. To idź. Mamy prawo wiedzieć, co się dzieje. Te potwory zabiły Leroya i powiesiły Boba, mego najlepszego klienta. Co wam mówiłem przez radio? Od dawna opowiadam o inwazji z kosmosu. Do was to mówiłem. Myślisz, że to kosmici? Mamo, muszą się uciszyć. To nie byli kosmici, tylko ogromne pająki. Cicho. Posłuchajmy dzieciaka, choć raz.
trzynaście, czternaście i już się popsuło wszystko.
Mów, Mike. Wibracje przyciągają pająki, a powodują je hałas, ruch i rozmowa. A więc wszyscy powinni zachować ciszę. Czemu nie wezwaliście wojska? Nie wiesz, że telefony nie działają? Może ktoś ma komórkę? Użyjcie mojej, ale trudno złapać sygnał. Użyj anteny na dachu centrum. Tak nadaje audycję.
dziewięć milionów.
Ktoś się wspina i łapie sygnał.
No i to by było ty- na tyle.
Świetny pomysł. Zostań bohaterem. Ja to zrobię. Nie, ja. Będę pierwszy.
osiemdziesiąt cztery procent.
Świetnie. Walczę z kosmitami przez całe życie. Czas stanąć z nimi oko w oko. To nie kosmici, tylko pająki. Wszyscy musicie uzbroić się w co tylko znajdziecie. A potem tu się spotkamy.
Mm.
Norman, wskaż mi drogę na dach. Gdzie? Na dach. Wyprzedaż. Wszystko ma zniknąć.
Dobra, to ja go sobie później nakarmię. Mm. Dobra, zostaje jeszcze jedna walka.
Jak tam dach? Czysto.
Hop na arenkę.
Bądź ostrożny, Chris. Dzięki. Chciałem ci coś powiedzieć, więc powiem bez ogródek. Masz, przydadzą ci się. Perfumy? Pająki mają silny węch. Perfumy je zdezorientują.
No nie chcę wejść nic do klasera.
Do środka będą ładnie pachnieć. Nikt tu nie umrze.
Mm. osiemdziesiąt dziewięć. Dobra, może, może uda nam się chociaż dociągnąć klaser do dziewięćdziesięciu.
To ten rozwalił moją przyczepę. To na pewno ich przywódca.
Umaga, to nie będziemy nic szukać za bardzo. Plus jeden, no nie.
Masz telefon? Chyba ty masz. Mówiłeś, że masz. Prawda, przepraszam. Pomyliło mi się. Do diabła.
Dobra. To kończymy odcineczek. I następny się ukaże. No tak jak mówiłem, w niedzielę z S trzydzieści sześć.
Mam sygnał. Świetnie, wykręcaj.
No to ja się z wami żegnam i widzimy się na kolejnym odcinku.
dziewięćset jedenaście, numer alarmowy. To tylko Prospery telewizorni.
Cześć!
Muszę